Witajcie w szóstym odcinku z gry PokeLife. Znaczy... Poprawka? Czwartym. Chyba zagrzmiało. Dobra. Mm, e, mam dla was niespodziankę. Mam inny plan. Nie kupujemy tamtego Pokemona, tylko mój Mudkip jest wykokszony i ma szósty level. Więc to się bardziej opłacało. Tak. I mam czternaście Nest Balli. Dokupię sobie jeszcze. Znaczy... Wow, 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 o, git. Teraz mam ich aż siedemnaście. Mhm, tak. No. I to mój tata. Hmm, no, Trecko. Trejko. Nie wiem, nie, nie umiem czytać jego nazwy. Hmm, wygramy. Hmm, nie złapał się. I też tak było, że trochę za dużo zeekspiłem i muszę też teraz nadrobić inne Pokemony, bo mają one za mało level. O. Mało przegram? Hmm, przegram. Tak, bo miałem chyba Wingla jakiegoś na pierwszy level złapanego i go nie sprzedałem. <clears throat> mm. Zigzagoon? Tak, Zigzagoon. Damy ci... Ziomeczku, jak ty masz mało tego yy, ataku? Lol. Nie wiedziałem, muszę ci wytrenować atak. Trzy ataku za trzysta czterdzieści pięć ym, ym, jenów. To dobry handel. handel. Też pozdrawiam jednego widza, ym, który dał mi subskrypcję. Ym, po prostu dał mi suba. Ym, ym, dziękuję. O. I też mój yy, Mudkip ma nowy atak, będę musiał go nauczyć. Yy, już wam mówię jaki? Mud Slap. To jest atak ziemny. Specjalny, tak. Status, a to jest fizyczny. Czyli, że Tackle, Tackle. Znaczy Mud Slap. Aha, za mało gotówki, to tak. A za ile? Wow? Hmm? Tyle szans powodzenia, a tyle kasy. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Ciebie pokonamy i złapiemy, mam nadzieję, i sprzedamy, mam nadzieję. Tak. Hmm, troszeczkę za mało. Jeszcze trochę potrzeba. Do szczęścia. Niestety.
Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj nagram jeszcze jeden odcinek, tak o siedemnastej albo o osiemnastej. Znaczy wrzucę odcinek. Tut, tut, tut. Tut, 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 tut. Ogród. Jej! <laughs> Fajnie. I, I to już jest druga moja próba, więc na tej troszeczkę jest źle, bo yy, nie było mnie słychać. Bo yy, mój mikrofon się odłączył. Patrzę, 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 bo na tym odcinku właśnie wbiłem ten, yy, szósty level Mudkipa. Patrzę, patrzę, patrzę. Yy, nagrałem już cały odcinek, co nie? Patrzę, patrzę, patrzę. Yy, nie słychać mnie. Facepalm. No. Taka była historia owa. Mm, mm, mm. Mam nadzieję, że cię pokonam. What the fuck? Looted. Looted. Dziewiąty level. Hmm. Nie wiem, czy zainwestować w sprzęt do nurkowania, czy w może w, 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 w... O, ciebie złapię, mam nadzieję. Czy w... Mm, y, noktowizor, o. Ile ty pójdziesz? Wow! dwa K. Hmm, spoczko, spoczko, spoczko. Yy, sala treningowa Mudkip. Będziesz miał nowy atak. Alleluja! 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 Fuck. <laughs> Dlaczego to zawsze ja? No. Ja. Przy tylu procentach, yy, przy tylu procentach, yy, no, yy, przy tylu procentach, no, jak się nazywa? Yy, przy tylu procentach, yy, kurde, yy, szansy, że on się tego nauczy? Nie nauczył się. Haha. Hahaszki. Hm. Niedobra. Rr. Niedobry. Mudkip nie jest niedobry. Znaczy, yy, może dobry jest w statystykach, ale nie lubi mnie chyba. O, pierwszy level. Ty, mam nadzieję, że się złapiesz, ziomeczku. Tak. Ja sprzedam się to też chyba za pięć. No, tak, jak przedtem. Tak, jak przedtem, jak nagrywałem tamten odcinek, no. Żeby nie było. Mudkip. Jeśli mi się teraz nie uda, to będę nieszczęśliwa. No, nauczyłeś się.
<laughs> Jak ja się cieszę, jak ja się cieszę, że ty się tego nauczyłeś. Jak ja się cieszę. <laughs> Dziękuję. Poczekajcie, bo nie wiem, co ten atak daje. Poszukamy w, pote w Pokédexie. Mm, jak to było? Mud Slap. What the fuck? Mud Slap. Mm, jest. Typ ziemny. Specjalny. Mm, moc dwadzieścia, celność sto. Obniża celność przeciwnika. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Okej. Czyli, że y, obczaiłem sobie to i możesz być mm, odświeżę i coś zobaczę. Mm, what, what, what? O, jest. Growl, Mudslap. O, i teraz patrzymy na stan mojego Mudkipa i mam nadzieję, że tam będą wszystkie jego informacje, nawet te, jakich ataków używa. Mudslap i Growl. Mm. A co to jest Growl? Znaczy wiem, co to jest Growl, ale zapomniałem. Growl. Typ normalny. Status, celność sto. Obniża przeciwnikowi atak o jeden poziom. Mm, to bardziej się to opłaca. Tak to byś go w ogóle nie był. Hmm. What the fuck? What, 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 what? What, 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 what? What? Mm. Przepraszam. O. Hmm. A właśnie, jeszcze miałem nazwać Pokemony. To wymyśliłem sobie tak, że nie nazwę żadnego. <laughs> No bo nie, bo tak mi się wydaje, że tak lepiej, no po prostu lepiej. Na przykład, ugh, na przykład ktoś na przykład mówi, a pokonałem tego, jego na przykład, jego Pokemonem głównym jest Mudkip, a jak na przykład bym nazwał na przykład, nie wiem, Płetwa, to jego Pokemonem głównym jest Płetwa. Według mnie lepiej brzmi Mudkip. Hmm. A, jeszcze pokonam ciebie? Nie złapię ciebie? Złapałem! Jaki fuks! Fart! Piąty level chyba był. Uuu, zacieram, zacieram rączki. Haha. Wy może wy tego nie widzicie, ale mam nadzieję, że słyszycie. Ała, aż mnie ręce bolą. To tym przyjemnym akcentem pożegnam się z wami i mam nadzieję, że w następnym odcinku będziecie widzieć, jak ta Skitty. Żegnamy tą Skitty i ona jest w naszej drużynie. A więc cześć! No, cześć.